Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj dalszy ciąg projektów. Pierwszy projekt taki, który będę w ogóle wykonywał, a jest to żyleta. Zapraszam. Tak, powiedziałem żyleta. Żyleta, ale nie byle jaka żyleta. To będzie projekt dla fanów piłki nożnej, a zwłaszcza dla Legii Warszawa. Podobny projekt widziałem na stronach internetowych do kupienia, już gotowy oczywiście. Ja chciałbym Wam pokazać, jak krok po kroku będę się do tego zabierał. A dla ciekawskich, którzy się nie mogą już doczekać, wygląda to tak. Wygląda to tak, tak się prezentuje. Są zamontowane światła LEDowe, jest podłączony do kontaktu włącznik, żeby było można wyłączyć światła i włączyć z powrotem. Akurat jest tu jeden kolor, kolor biały, ale także jest możliwość zamontowania paska LEDowego z kilkoma kolorami, gdzie zmieniamy sobie po prostu pilotem. Ja zamontowałem tutaj pasek LEDowy biały. Jak to wszystko powstawało, jak to wszystko wygląda, oglądajcie materiał, a przekonacie się, że warto. Słuchajcie, mała niestety wpadka, mały problem z kamerą. Zauważyłem dopiero po wycięciu danej tej części, że niestety kamera się wyłączyła. Były problemy techniczne, troszeczkę zeszło mi z naprawą kamery, teraz już wszystko działa. Wycięte to jest w ten sposób. Nie było to aż tak skomplikowane. Ja zrywam górę i będę po prostu teraz jeszcze muszę oszlifować. Zamontuję LEDy. Największym teraz Najważniejszym i najtrudniejszym teraz wyzwaniem będzie to, aby wszystko pomalować na odpowiedni kolor, a później zrobić do tego jakąś małą podstawę i przykleić, żeby to się trzymało, i montaż LEDów na klej bądź na taśmę dwustronną. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i widzimy się już niedługo. Okej, to co mamy zrobione? Jak Wam wcześniej wspominałem, niestety wyłączyła mi się kamera przy wycinaniu danych elementów, ale myślę, że wycinanie nie było najważniejszym elementem. Ja sobie pomalowałem już naszą żyletę. Ona wygląda w ten sposób, żeby Wam pokazać. Ona wygląda w ten sposób. Jest to odwzorowanie kolorów Legii Warszawa. Słuchajcie, nie wiem, może ktoś z Was mi podpowie, jak malować poszczególne elementy, bo oczywiście jest to całość, tak? I jaką metodą najlepiej to zrobić? Niestety ja robiłem coś takiego pierwszy raz. No i oczywiście popełniłem błędy. Kolory troszeczkę jeden na drugi mi nachodzi z tego względu, że miałem taśmę malarską przyklejoną sprayem, ale wiadomo, że ta taśma malarska trochę przepuszcza, tak? Więc zobaczymy. No, to już jest suche, więc ja jeszcze uciąłem sobie dwa równe klocki z tego względu, żeby wziąć i od spodu zrobić taką podpórkę, tak? Żeby to stało. Następnie mam pasek LEDowy, przykleję i zdjęcie spróbuję Wam pokazać na samym końcu, z tego względu, że jak włączę tutaj, to nie będzie widać tego rezultatu, ponieważ jeżeli zgaszę światło u góry, no to niestety nie będzie tu prądu. Akurat mamy takie tak podłączone. Ale co, ja się zabieram do montowania, Wy zobaczycie to na zbliżeniu, na przyspieszeniu i widzimy się niedługo.
Przykleiłem pasek. Nie ukrywam, pierwszy raz coś takiego robiłem i się zastanawiałem, w którym miejscu mam przeciąć. Oczywiście tutaj na pasku także są oznaczone miejsca, ale mówię, pierwszy raz do projektu użyłem w ogóle paska LEDowego, więc zastanawiałem się, a widziałem paski, gdzie na niektórych oczywiście były napisane nożyczki, że akurat w tym momencie obciąć. No tutaj mówię, no na chybił trafił. Dobra, słuchajcie, ja wszystko ogarniam, posprzątam i widzimy się za chwilkę. Okej, udało się. Ja jestem zadowolony. Widziałem coś takiego w internecie, mówię, a fajnie by było zrobić, zobaczymy. Może któremuś z kibiców będzie się podobało. Pierwsze co, oczywiście wspomnę po raz kolejny, niestety nie widzieliście, jak to wycinam, widzieliście tylko, jak szlifuję płytę, oklejam i niestety usiadłem do wycinania i w tym momencie wyłączyła mi się kamera. Kapnąłem się dopiero niestety po wycięciu, z tego względu, że skupiłem się na wycięciu całego kształtu. Później oczywiście malowanie, tak? To tak jak wspominałem, jeżeli ktoś z Was ogląda właśnie teraz ten materiał, napiszcie mi, jak byście mi polecili, przepraszam, pomalowanie w przyszłości. Pomalowanie danych kolorów, aby kolor na kolor się nie naszedł. Nie wiem, może to kwestia, żeby po prostu pomalować jeden, poczekać 24 godziny, potem pomalować drugi. Ale no, ja czekałem, materiał robiłem 2 dni, czekałem, aż wyschną mi pozostałe kolory i nakładałem nowy. Słuchajcie, ja z tyłu oczywiście mam naklejone na dole dwa klocki, które widzieliście, po to, żeby ona stała. Oczywiście można dodatkowo zrobić, przykleić dwa u góry niżej, zrobić dwa wkręty, znaczy dwa haczyki i powiesić ją sobie. Przedłużacz jest dość długi, jak widzicie. Świecić to świeci, tak jak Wam wspomniałem, haczyki. Można na takie malutkie haczyki, gdzie macie na przykład w tablicach korkowych. Świecić świeci, ale efektu nie widzicie, tak? Dlatego wpadłem na pomysł, zrobię coś takiego. Nie żebym się zasłaniał.
Żebyście zobaczyli, i zgaszę lampy. Tak mniej więcej wygląda efekt, który możemy uzyskać. Ja lampy zapalam z powrotem. Zabieram to. I moi drodzy, projekt fajny, projekt wymagający, pomysłowość, bo to nie jest pierwszy taki projekt, który będę robił. Mam kilka jeszcze innych projektów. Ja z mojej strony mogę Wam podziękować za poświęcony czas. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dla fanów piłki nożnej. Takie coś można zrobić w różnych barwach klubów, które są. Ja akurat zrobiłem to w kolorach właśnie Legii Warszawa. Mam nadzieję, że osoby, które lubią Legię, a ostatnio był mecz, więc zapraszam, dawajcie znać i dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że się podoba. Z mojej strony to wszystko. Ja zapraszam Was na pozostałe nasze materiały, pozostałe projekty, pozostałe testy narzędzi, na Instagrama, Twittera, Facebooka, wszystkie grupy społecznościowe, gdzie jesteśmy, live'y, vlogi. I na razie to wszystko. Jeszcze raz dzięki bardzo i do zobaczenia.